Moi drodzy, dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, ponieważ nie uświadczycie mojej gadającej głowy, gdyż zapomniałem mikrofonu na tę wyjątkową okazję, jaką było otwarcie salonu Porsche Wawer w Warszawie. Dlaczego jest ona taka ważna? Cóż, mówimy o największym obiekcie tej marki w Polsce. Być może o tym nie wiecie, ale Porsche z roku na rok sprzedaje coraz więcej samochodów w naszym kraju i nawet brak Macana w ofercie, tego spalinowego oczywiście, który był koniem pociągowym całej oferty, jakoś nie przeszkodził Porsche w odnotowaniu kolejnych bardzo dobrych wyników. A ten obiekt jest dla nich kluczowy, ponieważ jest największy, najbardziej zaawansowany i najbardziej rozbudowany. Oczywiście po to ściągnięto tutaj też specjalnych gości, takich jak Porsche 550 Spyder, Porsche Carrera GT czy Porsche 918 Spyder, aby uświetnić tę okazję. Zaś sam obiekt, powiem Wam, że robi naprawdę ogromne wrażenie. Mamy przede wszystkim tutaj największą halę serwisową ze wszystkich punktów Porsche w Polsce, która może obsługiwać ponad 20 samochodów jednocześnie. Jest specjalna recepcja serwisu, gdzie auto jest weryfikowane przed przyjęciem, a klienci mogą tutaj spokojnie spędzić czas nie tylko podczas właśnie napraw swojego samochodu, ponieważ całą strefę zaaranżowano w taki sposób, aby była też ona miejscem spotkań. Tak więc jest kawiarnia, bardzo fajna, ze świetną kawą. Mamy tutaj sklep z akcesoriami lifestyle'owymi, kubkami, ciuchami. Co byście tylko chcieli, to tutaj znajdziecie. Sam obiekt jest monstrualny i naprawdę robi ogromne wrażenie, ponieważ do tej pory byłem w wielu salonach Porsche, natomiast żaden nie był tak ogromny jak ten obiekt na Wawrze. Więc tutaj naprawdę mamy bardzo ciekawą przestrzeń, gdzie możemy sobie skonfigurować samochód w dowolny sposób. Możemy stworzyć idealną specyfikację swojego Porsche, ale możemy też oczywiście poszukać samochodów z drugiej ręki, ponieważ tutaj jest absolutnie wszystko. I to, co mi się podoba, to fakt, że te samochody z drugiej ręki są, ale troszeczkę jakby ich nie było. Dół należy do nowych maszyn, oczywiście poza tym 550 Spyder, które było gościem tutaj w tej specjalnej okazji. Natomiast auta używane z Porsche Approved znajdziecie na górze. Tak więc mamy tą przestrzeń fajnie zaaranżowaną, ponieważ każda część tak jakby oferty Porsche ma swoją własną przestrzeń. Możemy tutaj przebierać w naprawdę ciekawych samochodach, ponieważ jak dobrze wiecie, Porsche Approved to program, który uwzględnia samochody naprawdę o szerokich rocznikach. Tak więc nie muszą to być tylko te najnowsze konstrukcje, ale także te sprzed kilku lub nawet kilkunastu lat. Akurat w tej chwili w salonie stoją naprawdę ciekawe auta, na przykład Porsche Boxster w wersji Style Edition, która jest fenomenalna, za chwilę je zobaczycie. Mamy też na przykład Porsche 911 Dakar, które stanowi rarytas, który kosztuje jedyne 1 600 000 złotych, a także kilka innych fajnych samochodów. Natomiast to, na co patrzycie w tej chwili, to są sale wydań nowych aut. Tutaj macie Cayenne'a w wersji z programu Manufaktur, bardzo fajnie zmodyfikowanego. Obok stoi Panamera GTS w drugiej hali wydań. Jestem ciekaw, czy to jest auto dla jakiegoś szczęśliwca, czy po prostu jeden z samochodów, który tutaj specjalnie ustawiono, ale nie ukrywam, chciałbym być takim szczęśliwcem. A tutaj mój ulubiony Boxster Style Edition w tym fantastycznym kolorze. Wiem, bardzo kontrowersyjny, ale powiedzmy sobie szczerze, moim zdaniem wygląda świetnie.
Tutaj macie z kolei 911 Turbo S Cabrio w kolorze PTS, genialnie wygląda. Dalej mamy Gentian Blue 911 Turbo S obecnej generacji, tylko sprzed liftingu, oraz kilka innych samochodów właśnie z programu Porsche Approved. Tutaj też wspomniane 911 Dakar. Przypominam, 1 600 000 złotych, jeżeli chcielibyście kupić sobie taki samochód na przykład w prezencie na urodziny. Nie jest to tania rzecz, ale nie ukrywajmy, Dakar to inwestycja. To jest samochód, który nie będzie raczej tracić na wartości i myślę, że zapaleńcy rzucą się na niego z wielką przyjemnością. No i jeden z moich ulubionych SUV-ów na rynku, czyli Macan, nieodżałowany spalinowy model, który moim zdaniem był naprawdę fenomenalny. Auto, które prowadziło się doskonale, miało fajny charakter i zachowało ten klimat Porsche, który jest dla wielu bardzo, bardzo ważny. Ale przy okazji otwarcia salonu mieliśmy jeszcze jedną gwiazdę. Samochód, który budzi wiele kontrowersji, ale na szczęście nie zastępuje jednego kluczowego auta z gamy tej marki. A wiecie, o czym mowa? Mowa o nowym Cayenne. I teraz chętnie Wam o nim opowiem, abyście wiedzieli, co ten samochód oferuje. A oto i on. Porsche Cayenne Turbo. Najnowszy model w pełni elektryczny, który, podkreślam, nie zastąpi spalinowej wersji. One będą oferowane równolegle, a ten wariant, słuchajcie, ma 1156 koni mechanicznych. To jest abstrakcyjna liczba i szczerze mówiąc troszeczkę nie rozumiem, jaki jest sens tworzenia takiego szybkiego SUV-a, ale być może są na to oczywiście chętni. Mamy tutaj architekturę 800 V, mamy tutaj ogromny akumulator o pojemności przekraczającej 100 kWh. Wnętrze jest bardzo przestronne i wnętrze jest też bardzo kontrowersyjne, ponieważ patrzycie na pierwszy samochód tej marki, który ma nowy, zakrzywiony ekran multimediów. Szczerze mówiąc, byłem przekonany, że będzie to taki gadżet trochę bez sensu i jakoś nie byłem przekonany do wyglądu tego rozwiązania. Natomiast powiem Wam, że na żywo on robi znacznie lepsze wrażenie niż myślałem, ponieważ obsługa jest dosyć wygodna. Fajne jest też, na dole mamy właśnie taką część z widgetami, które możemy sobie regulować wedle uznania. Tutaj możemy przypisać dowolne funkcje. Tak więc w zasadzie ten samochód pozwala na ogromny zakres indywidualizacji tych multimediów i dopasowania ich do własnych potrzeb. Do tego działa bardzo szybko, bardzo skutecznie i nie ma tutaj żadnych problemów z jakimkolwiek zawieszaniem. Oczywiście, jak to w nowych samochodach, mamy też ekran po stronie pasażera. To jest moim zdaniem już jakiś przerost formy nad treścią. Wolałbym tam jakiś ładny, elegancki panel z drewna czy z włókna węglowego, no ale niestety nie można mieć wszystkiego. Oczywiście jest też tutaj trochę piano black, no takie czasy, Porsche też się lubuje w tym materiale, ale poza tym naprawdę estetycznie i przede wszystkim świetnie pod kątem jakości. To jest jednak domena tej marki, tutaj naprawdę nie rozczarowano. Natomiast ciekawostką jest tylna kanapa. Tylna kanapa, która oferuje znacznie więcej miejsca niż w standardowym Cayenne, a do tego, słuchajcie, jest w pełni elektrycznie regulowana i jest to standard. Nie musicie płacić za ten dodatek, tutaj wszystko dostajecie w standardzie. Co więcej, ciekawostką jest fakt, że bazowe Cayenne Electric kosztuje mniej od bazowego spalinowego Cayenne. Tutaj teoretycznie Porsche chciałoby zachęcić swoich klientów do tego, aby spróbowali takiego samochodu jako na przykład głównego auta w domu lub drugiego auta na krótsze trasy, które będzie dodatkiem w ofercie.
Ciekawy i kontrowersyjny pomysł. Na pewno jest to samochód praktyczny, więc teoretycznie powinien poradzić sobie z takim zadaniem, byciem rodzinnym samochodem, ale nie ukrywajmy, zasięg elektryka, zwłaszcza tak dużego i ciężkiego, będzie tutaj sporym wyzwaniem. Oczywiście nie miałem okazji tym samochodem się jeszcze przejechać, natomiast Porsche obiecuje fantastyczne osiągi, fantastyczne właściwości jezdne i przede wszystkim charakter typowy dla tej marki. Oczywiście tutaj było dużo też takiego marketingowego gadania, między innymi film z Markiem Webberem, który pokazywał, jak ten samochód fantastycznie jeździ i jestem ciekaw, ile w tym jest prawdy, natomiast fakt faktem, konstrukcja wygląda obiecująco i zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. Tu macie ceny, tu macie specyfikację tego auta, dajcie znać w komentarzach, co o nim sądzicie. Ja nazywam się Maciej Kuchno, niezmiennie do zobaczenia.